Ja pierdolę, czajcie, co ja tu odpierdalam, kurwa, dla was. I dla siebie. Ja powiem wam, Miśki, że to jest taka misja, żeby tu jechać, że to jest szok, nie? Jest droga od pół godziny, może mniej, 20 minut, jadę znowu zadupiami, taką drogą polną, kamloty, gdzieś skała wulkaniczna. No trochę cykam się z powodu laczka, żeby nie złapać. No i ponoć jestem już bardzo blisko, więc robię to dla vloga i... Kurde, kiedyś bym pewnie zawrócił, a teraz po prostu wszystkie te wyprawy, co robię, to mam takie, kurwa, robimy to, nie? Zobaczymy, kiedy pierwszy raz zwątpię, bo póki co na Kanarach raczej mnie nic nie pokona. Nic mnie nie pokonało tutaj. Ja pierdolę, czajcie, co ja tu odpierdalam, kurwa, dla was. I dla siebie, bo my jesteśmy wszyscy dzikusami.